Zadanie trzy czternaście. Prosta L jest styczna do okręgu i tworzy kąt czterdzieści osiem stopni z cięciwą wychodzącą z punktu styczności. Oblicz miarę wypukłego kąta środkowego, który wyznacza ta cięciwa. Zatem my musimy tak naprawdę wyznaczyć miarę tego kąta tu. Alfa. Oczywiście, moi drodzy, twierdzenie, które już poznaliśmy o kącie między prostą a cięciwą, no od razu, styczną a cięciwą od razu daje wynik, no, rezultat. No ale może my nie będziemy tacy brutalni, tylko sobie to zrobimy powolutku. Moi drodzy, rozumowanie jakby przebiegało? No przede wszystkim trzeba by tutaj w tym miejscu narysować kąt i stwierdzić, ile on wynosi, jego miara. No, jest to dopełnienie do dziewięćdziesięciu stopni, tak? Bo promień zawsze pada na styczną pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, tak? Czyli ten kącik, który tutaj namalowałem, plus czterdzieści osiem ma dać dziewięćdziesiąt. Czyli żeby go otrzymać, trzeba od dziewięćdziesięciu odjąć czterdzieści osiem. Czyli dostaniemy ile? czterdzieści dwa stopnie, tak? No ale zauważamy, że trójkąt A B S jest trójkątem równoramiennym, bo ma ramiona równe promieniowi, tak? Zatem przy wierzchołku A będzie też kąt czterdzieści dwa stopnie. No i teraz alfę obliczymy w jaki sposób? Od stu osiemdziesięciu odejmiemy dwa razy czterdzieści dwa, tak? Czyli to będzie sto osiemdziesiąt odjąć osiemdziesiąt cztery, tak? dziewięćdziesiąt sześć. I to jest wynik. Oczywiście twierdzenie o, o kącie między styczną a cięciwą od razu mówi, że jest to kąt, że alfa jest dwa razy większy niż sto czterdzieści osiem, tak? No ale myśmy wykonali procedurę taką jak w dowodzie tego twierdzenia po prostu. Dziękuję.